Ukraina przeprowadziła największą w historii operację rakietowo-dronową przeciwko Rosji, co może trwale sparaliżować machinę wojenną Putina. W tym, co nazywane jest inteligentnym atakiem potrójnym, Ukraina zaatakowała rosyjskie rafinerie ropy, zakłady produkujące broń i wiele więcej w ataku mającym na celu zniszczenie zdolności Putina do utrzymania swoich wojsk uzbrojonych na linii frontu. Skutkiem ubocznym będzie osłabiona Rosja, szczególnie w borykającym się z problemami Doniecku, co umożliwi Ukrainie nie tylko silniejszą obronę przed najeźdźcą, ale też zepchnięcie go bliżej granicy. Ten atak zmienia bieg wojny na Ukrainie. Co dokładnie Ukraina osiągnęła swoim trójstopniowym uderzeniem na Rosję? Dlaczego ten atak ma znaczenie i jak zareagowała Rosja? Na wszystkie te pytania odpowiadamy w tym filmie, gdy analizujemy, jak Ukraina właśnie zniszczyła rosyjską maszynę wojenną. Więc co tak naprawdę się stało? 14 stycznia British Broadcasting Corporation, Reuters i Al Jazeera byli wśród pierwszych, którzy informowali o ataku Ukrainy, czerpiąc wiele informacji bezpośrednio z Ukrainy. British Broadcasting Corporation informuje, że Ukraina nazywa ten atak największym dotychczas w tej wojnie, z wieloma celami trafionymi za pomocą kombinacji dronów, amerykańskich rakiet dalekiego zasięgu Atakom i brytyjskich rakiet Storm Shadow. Użycie tych dwóch typów broni jest znaczące. Oba systemy umożliwiają Ukrainie atakowanie głęboko na terytorium Rosji, co właśnie miało miejsce. Raport British Broadcasting Corporation mówi, że niektóre cele Ukrainy były setki kilometrów od granicy, podczas gdy ukraińska agencja wywiadowcza Służba Bezpieczeństwa Ukrainy nazwała warstwowy atak bolesnym ciosem dla zdolności Rosji do prowadzenia wojny. Nie mylą się. Atak Ukrainy zmusił co najmniej 9 rosyjskich lotnisk do tymczasowego zaprzestania działalności, a także wymusił zamknięcie kilku szkół w regionie Saratowa w kraju. Ale to były tylko skutki uboczne masowego uderzenia Ukrainy. Kijów zaatakował niektóre z najcenniejszych rosyjskich aktywów znajdujących się za liniami frontu specjalnej operacji wojskowej prezydenta Rosji, Władimira Putina. W tym rafinerie ropy naftowej, zakłady chemiczne i składy amunicji w Briańsku. Ukraiński urzędnik poinformował British Broadcasting Corporation, że atak Ukrainy na fabrykę chemiczną produkującą materiały wybuchowe i proch dla Rosji spowoduje zmniejszenie dostaw tych produktów na linię frontu. Para zakładów przemysłowych w Saratowie i Engelsie została również uszkodzona w wyniku masowego ataku dronów i pocisków Ukrainy. Podobnie jak cel, który według Kijowa znajdował się niesamowite 700 mil od granicy, którą Ukraina dzieli z Rosją. I to nie wszystko. Atak nastąpił po innym, przeprowadzonym w poprzednim tygodniu, który zniszczył magazyn oleju w Engelsie, powodując ogromny pożar, który rosyjskim strażakom zajęło kilka dni do ugaszenia i skłoniło do ogłoszenia stanu wyjątkowego w mieście. 14 stycznia Ukraina przeprowadziła kolejne ataki dronami, uderzając w magazyn gazu w Tatarstanie i celując w Tule. Rosja twierdziła, że zestrzeliła 16 bezzałogowych statków powietrznych. Bezzałogowy statek powietrzny.
W tamtym czasie postrzegano te ataki jako oddzielne uderzenia. Okazało się, że wszystkie te działania były elementem skoordynowanego ataku Ukrainy, mającego na celu zniszczenie cennych zasobów Rosji. Raport Reutersa o masowym ataku dostarcza więcej informacji z Rosji. Mówi, że ataki uszkodziły kluczowe obiekty w co najmniej trzech rosyjskich miastach, chociaż jak to często bywa, Rosja próbuje zminimalizować szkody. Moskwa twierdzi za pośrednictwem kanału Telegram SHOT, że udało jej się zestrzelić 200 ukraińskich dronów, a także 5 ukraińskich pocisków ATACMS podczas wielodniowego ataku. Liczba zniszczonych dronów jest możliwa, biorąc pod uwagę zastosowaną przez Ukrainę taktykę, którą za chwilę ujawnimy. Zestrzelenie 5 ATACMS jest dużo mniej prawdopodobne. Reuters podał więcej szczegółów o dwóch atakach na region Saratowa i Engel, które miały miejsce w odstępie 2 tygodni. Pierwszy z tych ataków zniszczył magazyn ropy, o którym wspomnieliśmy wcześniej. A Reuters dodał dodatkową informację, że ten magazyn przechowuje ropę, której Rosja używa do swoich bombowców jądrowych. Ukraina nie tylko uniemożliwiła użycie tych samolotów do zrzucania konwencjonalnych bomb, ale także zmniejszyła natychmiastowe zagrożenie nuklearne ze strony Putina. Rosja zapowiedziała odpowiedź na masowy atak Ukrainy i dotrzymała słowa. Ale do tego wrócimy później. Następnie zbadamy, jak Ukrainie udało się przeprowadzić ten potrójny atak, aby uderzyć w Rosję kilka razy w ciągu 2 tygodni, pomimo rosyjskich obron powietrznych. Kluczem jest sprytne wykorzystanie wabików. Rosja twierdzi, że zestrzeliła około 200 dronów używanych przez Ukrainę do przeprowadzenia wspomnianych wcześniej ataków. Problem Rosji polega na tym, że większość tych dronów prawdopodobnie nie miała na celu trafienia w rosyjskie cele. Były to wabiki wystrzeliwane, by odwrócić uwagę rosyjskich obron powietrznych, gdy inne drony i ukraińskie pociski długodystansowe przenikały, powodując większość zniszczeń. 14 stycznia Ukraina nazwała tę noc ognistą dla Rosji. Władze w Kijowie twierdzą, że rosyjskie doniesienia o zestrzeleniu 14 atakumów i cieni burzy są nieprawdziwe. Rzecznik Sztabu Generalnego Ukrainy Bohdan Senik, zapytany przez British Broadcasting Corporation o komentarz, stwierdził, że nie posiada wiedzy na temat tych informacji. Według Ukrainy Rosja nie zestrzeliła 14 ukraińskich pocisków. Większość, jeśli nie wszystkie, dotarły do celu, powodując ogromne zniszczenia w rosyjskiej machinie wojennej. To prowadzi do kolejnego pytania. Dlaczego największy powietrzny atak Ukrainy na Rosję jest tak niszczący dla wojennej machiny Putina? Kluczowe są cele, które Ukraina postanowiła zniszczyć pociskami i dronami. Zacznijmy od rafinerii ropy. 11 stycznia, na początku dwutygodniowego nalotu na Rosję, Ukraina skutecznie uderzyła w rafinerię ropy na Tatarstanie. Rafineria, zarządzana przez TANACO, była jedną z najnowocześniejszych dostępnych dla Rosji i odpowiadała za przetwarzanie do 16 milionów ton ropy naftowej rocznie na użyteczne produkty naftowe, takie jak olej napędowy i benzyna.
To dlatego Ukraina skupiła się na rafinerii. Jak mówi Andriej Kowalenko, szef Ukraińskiego Centrum do Walki z Dezinformacją, zniszczenie rafinerii i składów ropy bezpośrednio wpływa na zdolność Rosji do prowadzenia intensywnej wojny. On ma absolutną rację. Rafinowana ropa jest nie tylko podstawą gospodarki Rosji, z dochodami z ropy i gazu wynoszącymi 108 miliardów w 2024 roku, ale również niezbędna dla żołnierzy wysyłanych przez Putina na front na Ukrainie. Rafinerie dostarczają Rosji olej napędowy potrzebny do napędzania czołgów. Rafinerie produkują benzynę dla pojazdów opancerzonych i paliwo lotnicze, które Putin chce wykorzystać do wsparcia swoich sił lądowych. Tymczasem rafinerie ropy płoną. Rosja traci zdolność przetwarzania niezdatnej do użytku ropy na paliwo dla żołnierzy na froncie. W rezultacie osłabione są rosyjskie ataki na ukraińskie pozycje obronne. Czołgi są wyłączane nie z powodu uszkodzeń. Brak paliwa uniemożliwia udział pojazdów opancerzonych i samolotów w atakach, przez co są one uziemione. Rosja nie może użyć uziemionego z powodu braku paliwa samolotu do wystrzeliwania niszczycielskich bomb na ukraińskie miasta. Zmniejsza się presja na ukraińskich żołnierzy walczących o swoje życie w oblężonym regionie Doniecka. Jeśli chodzi o rosyjskich żołnierzy, mniejszy dostęp do jednostek zmechanizowanych napędzanych paliwem, które Ukraina niszczy, oznacza, że są coraz częściej zmuszani do atakowania ukraińskich obron piechotą w atakach masowych. Ukraina łatwiej pokonuje tych żołnierzy, niż gdyby byli chronieni przez czołgi i pojazdy opancerzone, co w sumie prowadzi do większych strat wśród rosyjskich żołnierzy, niż gdyby nie doszło do tych ataków na rafinerię. Dlatego Ukraina przed 14 stycznia 2025 roku skierowała swoje ataki na rosyjskie rafinerie. Ponura rzeczywistość dla Rosji polega na tym, że Ukraina niszczyła jej rafinerię przez cały 2024 roku rok. W czerwca 2024 roku ataki dronów zniszczyły magazyny ropy i sprzęt rafineryjny w Rostowie i Woroneżu. Wcześniej w tym roku Ukraina zaatakowała również podobne obiekty w Sławińsku, Wołgogradzie, Kałudze i Krasnodarze. Masowy atak w styczniu to jeden z wielu, który miał utrudnić Rosji utrzymanie zapasów paliwa dla wojsk i produkcję ropy na finansowanie wojennej machiny Putina. Należy również rozważyć symboliczny aspekt strajku w rafinerii ropy naftowej w Tatarstanie. Ta rosyjska republika leży ok. 700 mil od linii frontu wojny. Nikt mieszkający lub pracujący tam nie spodziewał się, że Ukraina zaatakuje na tak długim dystansie. Najnowszy atak Ukrainy dowodzi, że może ona atakować rosyjskie cele na całym pograniczu przy użyciu dronów i pocisków. To stwarza duży problem morale dla Putina. Putin, długo przedstawiany jako wielki obrońca Rosji, musi teraz mierzyć się z atakami na swoje terytorium. Inwazja na Kursk w sierpniu 2024 roku pokazała Rosjanom, że Ukraina potrafi przenieść wojnę bezpośrednio pod ich drzwi, nie tylko za pomocą ataków na długim dystansie.
Dla Rosji wszystkie te uderzenia oznaczają, że specjalna operacja wojskowa Putina nie może już być uważana za coś, co dzieje się tylko w innym kraju. To uderza w ludzi Rosji, to ich rani, niszczy nawet te zasoby naturalne, które są tak ważne dla utrzymania gospodarki ich kraju. Oczywiście rafinerie ropy i magazyny były dalekie od jedynych celów, które Ukraina zaatakowała. W ramach Blitzkriegu Ukraina zniszczyła rosyjskie składy amunicji, głównie w Saratowie, oddalonym o 500 km od linii frontu. Bliskość Saratowa do Ukrainy czyniła go kluczowym elementem machiny wojennej Putina. Oprócz rafinerii znajdują się tam magazyny bomb szybujących i pocisków manewrujących używanych przez Putina w atakach powietrznych przeciwko Ukrainie. Te bomby szybujące są szczególnie przerażające. Wykonane z radzieckich bomb wyposażonych w składane skrzydła, kosztujące 20-30 tysięcy dolarów za sztukę, te potężne bronie pokazują podejście Putina do wojny. Nie są precyzyjne, ledwo nawet celowane. Rosja przypina skrzydła do ogromnych bomb ważących ponad tonę, zawierających 440 funtów lub więcej materiałów wybuchowych, by niszczyć ukraińskie miasta. Rosja zaczęła ich używać po nieudanej próbie wykorzystania swojej przewagi powietrznej nad Ukrainą. Zamiast ryzykować więcej maszyn, straciła 369 samolotów i 331 śmigłowców, głównie w pierwszych miesiącach inwazji. Zamiast tego jej bombowce wystrzeliwują bomby ślizgowe zza linii frontu. Specjalne zestawy skrzydeł pozwalają tym bombom ślizgać się, stąd nazwa, przez dziesiątki mil, zanim dotkną celu. Dla Rosji liczy się tylko to, by bomby trafiły w ukraińskie miasto, a nie ich precyzja. Bomby powodują kolosalne zniszczenia budynków i obrażenia złapanych w eksplozjach obywateli. Stały się kluczem do rosyjskiej maszyny wojennej. Sam marzec 2024 zobaczył, jak Putin wysyła 3000 bomb szybujących w stronę Ukrainy, a liczby od tego czasu naprawdę nie ustąpiły. Dlatego tak ważne są uderzenia w magazyny amunicji w Saratowie. Niszcząc zapasy rosyjskich bomb szybujących i pocisków manewrujących, Ukraina ogranicza zdolność Rosji do bombardowania jej miast z powietrza. Tak jak w przypadku uderzeń na rafinerię, może to oznaczać tylko złe wieści dla rosyjskich żołnierzy i świetne wieści dla odważnych obrońców Ukrainy. Rosyjscy żołnierze nie tylko tracą czołgi i pojazdy opancerzone z powodu braku paliwa, ale również nie mogą atakować osłabianych przez masowe bomby ukraińskich pozycji. Ukraina może skupić swoją obronę na falach Rosjan wysyłanych w jej stronę, powodując więcej ofiar i jeszcze bardziej osłabiając wojenną machinę Putina. W tym tkwi sens masowego blitzkriegu Ukrainy. Zniszczenie składów amunicji i rafinerii ropy ma bezpośredni wpływ na pozbawienie rosyjskich wojsk obu tych cennych zasobów. Jednak Ukraina może najbardziej cenić właśnie te efekty uboczne. Mniejsza presja na jej obrońców, bardziej podatni rosyjscy żołnierze i tony pieniędzy wyciągane z rosyjskich skarbców, gdy próbuje się odbić od ukraińskich ataków powietrznych. Czy to dziwne, że Ukraina od lata 2022 roku celuje w rosyjskie magazyny amunicji? Odkryła słaby punkt Putina, wiedząc, że niszczenie magazynów osłabia rosyjską machinę wojenną na froncie i finansowo, obciążając przepracowane fabryki broni.
Produkcja broni prowadzi nas do zakładów chemicznych, które Ukraina zaatakowała podczas masowego ataku. Briańsk, gdzie znajduje się zakład chemiczny, który obecnie jest płonącą ruiną, był jednym z celów ataku Ukrainy. Zakład znajdował się blisko linii frontu, zaledwie 62 mile stąd. Jest tam również wiele obiektów przemysłowych, z których trzy zostały uszkodzone podczas blitzkriegu Ukrainy. Tym razem to pociski Atakomu wyrządziły większość szkód według Andrieja Kowalenki. Zakład, który był celem Ukrainy, odgrywał istotną rolę w produkcji amunicji artyleryjskiej i pocisków dla rosyjskiej armii. Taka produkcja jest kluczowym elementem rosyjskiego przemysłu wojskowego. Artyleria to dziedzina, w której Rosja ma znaczącą przewagę liczebną nad Ukrainą. Mimo zniszczenia przez Ukraińców ponad 22 tysiące jednostek, 5 tysięcy systemów artyleryjskich na polu bitwy, w tym OK 1 tysiąc samobieżnych, a kolejne czekają w rosyjskich magazynach z czasów radzieckich. Ale oto rzecz dotycząca artylerii. Potrzebuje pocisków, aby była w ogóle użyteczna. W tym tkwi jeden z kluczowych problemów, z którymi maszyna wojenna Putina zmagała się podczas wojny na Ukrainie. Musiał utrzymać te jednostki artyleryjskie w stałym zaopatrzeniu w pociski, aby utrzymać ciągłe bombardowania Rosji na pozycje ukraińskie. Dlatego z radością przyjął ponad 9 milionów pocisków z Korei Północnej od początku konfliktu. Rosja zużywała swoją amunicję tak szybko, że jej produkcja nie nadążała i musiała polegać na innych państwach, aby utrzymać dostawy. Dlatego Ukraina atakuje zakłady chemiczne produkujące komponenty do rosyjskiej amunicji artyleryjskiej. Wyłączenie tych zakładów z użytku oznacza, że krajowa produkcja Rosji kuleje. Muszą zdobyć więcej amunicji od partnerów, co wymaga czasu i wysiłku na transport. Pociski, które rosyjscy żołnierze mogliby użyć na froncie, nie nadchodzą, odbierając im kolejną broń do bombardowania pozycji ukraińskich. Brak amunicji artyleryjskiej, zniszczenie ropy, bomb ślizgowych i pocisków manewrujących pokazują, jak inteligentny był największy powietrzny atak Ukrainy. Zniszczył magazyny amunicji i ropę, by zatrzymać aktywa przed dotarciem do rosyjskich żołnierzy, ale też skoncentrował ataki na obiektach budowy rosyjskich broni, demonstrując połączone taktyki krótko- i długoterminowe, by zdziesiątkować wojenną machinę Putina. To nie było wszystko. Ukraiński masowy atak miał na celu również mikroelektroniczną fabrykę w Briańsku, ponownie z celem zniszczenia obiektu produkującego części potrzebne do rosyjskich broni. Te części są niezbędne dla rosyjskich pocisków i systemów obrony powietrznej, czyli najbardziej zaawansowanych technologicznie broni, jakimi dysponuje Rosja. Efekt redukcji presji wynika ze zmuszenia Rosji do pozycji, w której produkuje mniej broni. Ale pomyśl, co to oznacza w kontekście przyszłych uderzeń Ukrainy. Rosyjska obrona powietrzna jest teraz znacznie słabsza, nie ma potrzebnych komponentów elektronicznych do budowy więcej, a produkcja rakiet została utrudniona.
Jeśli Ukraina zdecyduje się na kolejny atak powietrzny na Rosję, Putin będzie miał jeszcze większe problemy z obroną swojego kraju. Pojawiły się również sugestie, że Ukraina zdołała uderzyć w obiekt Gazpromu odpowiedzialny za produkcję skroplony gaz ziemny. Gazprom, jedno z największych państwowych przedsiębiorstw energetycznych w Rosji, jest kluczowe dla finansów Putina. Atak na firmę to bezpośredni policzek dla prezydenta. Atak najwyraźniej trafił w trzy zbiorniki, podpalając je wszystkie, aby spalić cenne zapasy gazu Rosji. Skroplony gaz ziemny był celem dla Ukrainy od początku 2025 roku. Mimo wielu nałożonych sankcji, Rosja awansowała na drugie miejsce w Europie pod względem dostaw skroplony gaz ziemny w 2024 roku. Jak donosi The Guardian, w ciągu roku statki przewiozły na kontynent 19,6 milionów ton skroplony gaz ziemny, co oznacza wzrost o 2,2 milionów ton w porównaniu z rokiem 2023 roku. Dodatkowo 49,5 miliarda metrów sześciennych gazu trafiło do Europy rosyjskimi gazociągami przez Turcję i Ukrainę. Możesz zobaczyć, dokąd to zmierza. Atak Ukrainy na obiekt skroplony gaz ziemny drastycznie zmniejszy ilość tego gazu, który Rosja może wysyłać do krajów europejskich. Kraje te odczują to boleśnie, ale wygląda na to, że Ukraina przypomina reszcie Europy, że powinna zmniejszać zależność od rosyjskich zasobów energetycznych. Poza atakiem Ukraina wstrzymała też przesył rosyjskiego gazu do UE przez swoje terytorium. Ruch ten nastąpił po wygaśnięciu pięcioletniej umowy utrzymującej rurociąg otwartym w czasie wojny. To również idealnie zbiegło się w czasie z największym powietrznym atakiem Ukrainy na Rosję. Prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski deklaruje, że jego kraj nie pozwoli już Rosji zarabiać miliardów na ukraińskiej krwi. Około 30% gazu Europy płynie przez ten rurociąg, więc Ukraina jest gotowa sprawić, by Europa odczuła konsekwencje, aby przekazać swoje przesłanie. Jaki jest więc stan machiny wojennej Putina? Ukraina wyeliminowała cenne dostawy ropy i gazu, co uderza w Rosję ekonomicznie, a w przypadku rafinowanej ropy osłabia rosyjskie wojska na froncie przeciwko Ukrainie. Zniszczono rosyjskie magazyny amunicji, w których przechowywano pociski artyleryjskie i bomby szybujące używane przez Putina do bombardowania miast Ukrainy w celu zdobycia większego terytorium. Ukraina podjęła długoterminowe działania, niszcząc zakłady chemiczne i mikroelektroniczne, aby utrudnić Rosji budowę pocisków artyleryjskich, rakiet i jednostek obrony powietrznej, zwiększając jej podatność na przyszłe ataki. Putinowska machina wojenna stanęła w miejscu, co go frustruje. Rosja przysięgła zemstę za serię ukraińskich ataków powietrznych i zrealizowała swoje groźby już dzień po ostatnim ataku z 14 stycznia. Rosja przeprowadziła potężny atak rakietowy i dronów na ukraińskie sieci energetyczne w wielu regionach, próbując sparaliżować Kijów podczas zimy. Zelenski. Kolejny masowy atak Rosji w środku zimy. Cel ten sam, nasz sektor energetyczny. Według Ukrainy w trakcie ataku Rosja wystrzeliła 43 pociski manewrujące i balistyczne oraz 74 drony bojowe.
Ukraińska obrona powietrzna zestrzeliła 30 pocisków i 47 dronów. Rosyjskie bombowce Tu-22 i Tu-95 zaatakowały również blisko granicy Ukrainy z Polską, co wywołało wysoki stan gotowości w Warszawie i skłoniło ją do wysłania własnych myśliwców. Myśliwce dyżurne zostały wysłane, a systemy obrony powietrznej i radarowe osiągnęły najwyższy stan gotowości, poinformowała Polska. Działania mają na celu zapewnienie bezpieczeństwa na terenach przygranicznych zagrożonych obszarów. Rosyjska machina wojenna wciąż tli się życiem. Ale nie ma co się oszukiwać, największy nalot powietrzny Ukrainy spowodował poważne szkody dla imperialistycznych ambicji Putina. Stracił ropę, gaz, broń, a nawet obiekty potrzebne do produkcji części do amunicji. Czy Ukraina zdoła kontynuować ataki, by trwale sparaliżować wojenną machinę Putina? Podziel się swoimi przemyśleniami na temat serii nalotów i czy uważasz, że to tak duże zwycięstwo dla Ukrainy? Czy Rosja odbije się od tych strat? Jaka twoim zdaniem będzie przyszłość tej wojny? Napisz w komentarzach i dzięki za oglądanie. Sprawdź też film o niszczeniu przez Ukrainę największego przemysłu Rosji lub kliknij w inne wideo.